Witam. M S Lisowski na szlaku. Dzisiaj o Sejmie. trzynastego listopada rozpoczęły się prace tegoż gremium nowej kadencji. Wybrany został marszałek, zostali wybrani wicemarszałkowie i ta świątynia demokracji na oczach opinii publicznej staje się teraz prawdziwym Sejmem, prawdziwą demokracją. Neo-K R S już nie jest neo-K R S-em. Polecam obejrzenie znamienitej sytuacji w-, pokazywanej na internecie, gdzie to w T V N dwadzieścia cztery pasek u dołu ilustrujący wybory <clears throat> K R S-u, przedstawicieli Sejmu w K R S-ie, dokonał takiego, takiej obróbki, że z wybory neo-K R S na wybory do K R S. Czyli wajcha przełożona, już jest super. Już jest wszystko na dobrej ścieżce. Można by zadać pytanie, co dalej. Bardzo mi się spodobało pewne określenie, które, no myślę, że będzie dobrze ilustrować to, co się w tej chwili wydarzać będzie. Neodemokracja. Albo są też tacy, co tłumaczą Neue Demokratische. No ale to są ci zły ludzie, którzy próbują tu szczuć. Wiadomo. Neodemokracja, neowiększość, neosejm. Można by mnożyć te, te, te opisy. I ten, ta neodemokracja wygląda właśnie tak, jak już było. Déjà vu. Tak już było. Strach się bać. Ale jak to mówią, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Przeżyliśmy wszyscy komunę. Ci, co oczywiście mieli tyle lat, żeby ją przeżywać. Przeżyliśmy pierwsze rządy koalicji pod wodzą P O, czyli pana Donalda Tuska. Przeżyjemy też i to, co w tej chwili się zaczyna. No miało być inaczej, miało być, miał być dialog, miało być miłość, porozumienie. No i właśnie po kilku dniach wszystko poszło No i jest tak, jak miało być. Słowo panu marszałku. Dlatego, że jego ego, no to tam się nie mieści w tym, w tym gmachu, w tym budynku, na tej sali obrad. I to widać. No, szkoda naprawdę mi tego budynku, bo rozsadzi to ego. No już będziemy mieli zaraz um, orędzie do narodu, bo on musi się przedstawić, on musi się powi- musi powitać, bo został wybrany na drugą osobę w państwie i on teraz będzie nas tu wszystkich uszczęśliwiał swoimi mądrościami. A tak poważnie, powiem szczerze, jestem przerażony. To, to jego wystąpienie to było tak infantylne, że, że, że żałosne naprawdę i, i nie przystoi drugiej osobie w państwie, żeby opowiadać takie drydy mało o jakimś M M A i on będzie podcasty robił i, i w ogóle tak. I ten ton i sposób, w jaki on się wypowiada, no to to jest po prostu o zgroza. No ale teraz jeszcze bardziej poważnie. Po to został wybrany. Przecież pan Donald Tusk, zwróćcie proszę państwa uwagę, on sobie siedzi w tej ławeczce i patrzy, jak pan Hołownia robi cyrk, że jest po prostu niekompetentny, że jego ego po prostu rozsadzi cały ten, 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 tą, tą funkcję, będzie prowokował konflikty, będzie zbierał całe, on będzie zbierał odium negatywne, że będzie się, mówiąc kolokwialnie, pałował z Prawem i Sprawiedliwością. A tak będzie, zresztą już to, to, to było widać. I raz, że spali jego ewentualne plany na, na prezydenckie, a dwa, jakby coś, to pan, to ja to nie ja, ja jestem tu pan premier dobry, ja będę tu wszystkich chciał przytulić, a to ten zły to pan Hołownia. No, tak to wszystko wygląda. Déjà vu. Neodemokracja, neowiększość, ale M S Lisowski nie jest neo, będzie płynął dalej. Dobrego dnia życzę. Trzymajmy się wszyscy. Będzie dobrze.